Hej, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Rudy i witam was na moim kanale, a dzisiaj oczywiście nie opening, o, zaskoczyłem. Dzisiaj normalny odcineczek, moi drodzy, ponieważ będę robił drogę do Globala na Wingmanie, ale tym razem deaglem będę to grał z widzami, ale na razie gram solo, dopóki mi ranga nie wyświetli się, ponieważ jeszcze będzie mi brakowało 5 meczy, bo dzisiaj nagrałem 4 meczyki, oczywiście to będzie skrót samych fragów. No i zdradzę wam tyle, że 4 mecze wygrałem. Jakoś tam w miarę szło, nie było źle. No to co, moi drodzy, zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję. Oczywiście ja będę tą serię nagrywał z widzami, więc jak chcecie ze mną nagrać odcinek, to pamiętajcie wbijać na Twitcha. Na Twitchu będę brał osoby z Twitcha, będę brał osoby, żeby nagrały ze mną odcinek, więc no. Tyle, więc jak widzicie ten filmik, to oczywiście streamek jest odpalony na Twitchu, zapraszam was serdecznie. A, oczywiście, bo ja intra nie dostałem, to przypominam, mała reklama o nowy evencik na Case Dropie, kto jeszcze nie korzystał, link w opisie. No i co, zapraszam was do oglądania, zostawcie łapkę w górę, suba i wbijajcie na Twitcha, bo stream jest odpalony.
We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 We about to turn it up. Go, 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 go.
Aha.
We about to turn it up. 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 Turn it. We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it.
We bout to turn it up, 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 turn it up. We bout to turn it up, go, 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 go. We bout to turn it up.
No i gitara, GG. Zobaczymy, na jakie rangi rzuca. <clears throat> Ostatnio był goldzik. Czy będzie dalej na golda rzucał, czy na wyższe? Czy może silvery? A jeszcze mnie zreportowali, najsik, najsik. Typowe, dobra. Jeszcze 5 wygranych i zobaczymy, co z tego będzie. Ale to już się dowiecie w następnym odcinku. No, G4 już rzuca, więc myślę, że jeśli do końca będę wygrywał, to już na orzełki będę grał, więc nara!